Towarzyszą szef Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pan minister Zbigniew Bogucki i szef gabinetu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pan minister Paweł Szefernaker. Panie prezydencie, bardzo proszę.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Jak opinia publiczna wie, Państwo wiecie, ale zdaje się, że nie wiedzą o tym wszyscy ministrowie, ale zgodnie z artykułem sto siedemdziesiątym dziewiątym Konstytucji prerogatywą prezydenta Rzeczpospolitej jest nominowanie sędziów. Każdego kolejnego prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Każdy więc nominowany przez prezydenta Rzeczpospolitej sędzia jest sędzią Rzeczpospolitej, który ma w imieniu Rzeczpospolitej zgodnie z konstytucją i zgodnie z systemem konstytucyjno-prawnym, a więc zgodnie z ustawami także, ma podejmować decyzje i wydawać wyroki w imieniu Rzeczpospolitej. To, drodzy Państwo, jest tak mocna prerogatywa prezydencka i co wiemy z konstytucji, prerogatywa nie wymagająca nawet w decyzjach kontrasygnaty premiera Rzeczpospolitej, więc jest to bardzo mocna kompetencja konstytucyjna prezydenta Rzeczpospolitej. Tym samym każdy sędzia nominowany przez moich poprzedników przez wiele lat, drodzy Państwo, a także przeze mnie, każdy nominowany sędzia jest sędzią Rzeczpospolitej Polskiej. Drodzy Państwo, ta dyskusja o neosędziach i paleosędziach, która jest oczywiście poza porządkiem konstytucyjno-prawnym, jest wyłącznie dyskusją publicystyczną, do tej pory niszczyła wyłącznie ustrój państwa polskiego. Choć to bardzo ważne i ważne także dla prezydenta, to niestety niszczenie porządku konstytucyjno-prawnego, czym będę zajmował się w kolejnych miesiącach, aby go naprawić, dotyka dzisiaj także życia naszych obywateli, zwykłych ludzi, którzy nie mogą otrzymać sprawiedliwego i zgodnego z polskim prawodawstwem wyroku sądowego. Doszło ostatnio, drodzy Państwo, do kilku tragedii w tym zakresie. Brutalny morderca z Puszczykowa, morderca swojej żony i dwójki dzieci nie został skutecznie skazany, bowiem jedni sędziowie kwestionowali status drugich. Nie od tego są sędziowie w Rzeczpospolitej, żeby zajmować się statusem swoich kolegów, ale od tego, aby zgodnie z nominacją prezydenta, zgodnie z konstytucją i zgodnie z polskim prawem wydawać wyroki. Do tragedii doszło także w Kołobrzegu. Brutalny morderca trzech osób nie został skutecznie skazany, bowiem jedni sędziowie kwestionowali status drugich sędziów, podczas gdy wszyscy byli sędziami nominowanymi przez prezydenta Rzeczpospolitej, nie przeze mnie, tylko przez moich poprzedników, szanowni Państwo. Nie udało się skutecznie skazać pedofila który zgwałcił czternastoletnią dziewczynę i ta dziewczyna i jej rodzina będzie po raz kolejny musiała przechodzić traumę procesu sądowego, bo sędziowie nie zajmowali się tym, czym mają się zajmować, czyli skutecznym orzekaniem, a zajmowali się rozprawianiem o tym, czy ich koledzy sędziowie są neo czy paleo sędziami. Zgodnie z orzeczeniem Trybunału Konstytucyjnego z dwa tysiące dwunastego roku, co jest rzeczą prawnie oczywistą, prezydent Rzeczpospolitej, drodzy Państwo, nominuje z jednej strony sędziów, ale z drugiej strony ma także możliwość odmówić nominacji sędziów. Więc ja dzisiaj z tego prawa korzystam, odmawiam nominacji czterdziestu sześciu sędziów. Jest to już nie tylko słowny sygnał, drodzy Państwo, ale konkretna decyzja, aby nie dać nominacji. Nie będę także dawał awansów tym sędziom, którzy kwestionują porządek konstytucyjno-prawny Rzeczpospolitej, tym sędziom, którzy słuchają złych podszeptów ministra sprawiedliwości pana Waldemara Żurka, który zachęca sędziów do kwestionowania porządku konstytucyjno-prawnego Rzeczpospolitej. Jestem, drodzy Państwo, uczciwy w wypełnianiu tej deklaracji, bowiem już szóstego sierpnia, gdy byłem zaprzysięgany na prezydenta Rzeczpospolitej, dałem najpierw pierwsze słowne, słowny komunikat w odniesieniu do tego, jak będę w tych sprawach postępował. Mówiłem jasno, że przez najbliższe pięć lat sędziowie, którzy kwestionują porządek konstytucyjno-prawny Rzeczpospolitej Polskiej, nie mogą liczyć ani na awans, jeśli będzie zależał od prezydenta, ani na nominację sędziowską. To były słowa. Minęły trzy miesiące od moich słów i od przestrzeganiem sędziów Rzeczpospolitej, żeby nie ulegali tym wariactwom, które wyprawia pan minister Sprawiedliwości. Dzisiaj już to nie są tylko słowa, tylko konkretne decyzje, a więc odsyłamy nominacje sędziowskie. Brak zgody przez najbliższe pięć lat. Żaden sędzia, który kwestionuje konstytucyjne uprawnienia prezydenta, polską konstytucję i polski system prawny, nie może, drodzy Państwo, liczyć na nominację. Dziękuję Państwu bardzo.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie.